Witam Was. W dzisiejszym filmie sobie zagramy w Cheese TD. No jestem ok. Mam parę tam legend. I tak, i dzisiaj sobie zagramy no taką zwyczajną rundkę mediuma. I w ogóle zadziała. Ale chyba zapomniałem wziąć postaci na początek. Nie, wziąłem, dobra. Się kukurydzę jakiś zbiera. Nie, mam jakieś tam postacie, ale to bardziej w trade'ach zdobyłem. Mamy pilota, bossa i mousetrapera. Najlepszy z nich chyba jest pilot, bo nie, no są tacy sami. Większość osób mówi, że on jest słaby. Dla mnie jest mocny. Go nie doceniają, a mam ich dwóch. Lecimy tych etius, nie umiem czytać po angielsku. Dobra. Aby mi było lepiej słychać, się przybliżę. Teraz lepiej słychać. Ale no dobra. Już jak idziemy dalej. Co to jest? Apokalipsa! Apokalipsa! O nie. Apokalipsa zombie. Chowają się wszędzie, nawet za śmietnikami. Pilota postawimy, albo Mousetrapera, nie no, bossa chyba. Bo ulepszymy tego Cheese Eatera na obszarówkę. Ale nie, to nie idzie, większość nie idzie na obszarówce, tylko aby było ten, tylko większość idzie nie koło siebie po prostu. Kolejni mi przechodzą. Niech już przejdą. Kolejni mi już nie przejdą.
Bo mój Cisieter bije o wiele więcej damage'a. Okej, niech to przejdzie. Teraz się o wiele więcej zarabia. Więc zaraz pójdziemy chyba Mustrapper. Albo nie, może pilota? A pilot jest tańszy. Albo po prostu go ulepszymy. Dobra, go ulepszymy. A ma co? Będziemy musieli zrobić Fishermana. Bo on jest dobry na te lepszych. A potem nam daje kasę. Postawimy tutaj helikopterka, pilota. Musimy zostać partnerem w Cizie, aby testować wszystkie postaci dla was. Tylko chyba na Discordzie, że ja ten. Może lepiej go sprzedamy i weźmiemy o wiele lepszą postać. I od razu upgrade'ik tańszy o wiele. Dobra, lepiej autoskipa weźmiemy. Wjeździe w to. On na kolejnym, on jeszcze nie bije. Ale na ostatnim chyba z tego, co grałem, wiem, to on bije. Tak, tamtego ulepszymy. Aby już nie zwracać sobie głowy. Ten chyba więcej nie. Mustaper okej, zadał. No filmu nie chcę, aby był też długi, a 30 wave'ów. Mamy zagrać z apokalipsą zombiaków dwóch. Nie jest jeszcze apokalipsa. A może znajdziemy więcej zombiaków.
No to już będzie apokalipsa. Domyślajmy się, że nie. O, o. Nie mamy obszarówki. Mouse Trapper. Chociaż Mouse Trappera upgrade'ujemy. Ale tak, już na kolejnym ten levelu porobi. Ja powinien porobić. 30, ale jeszcze ustawię tych małych. Och. Teraz już trzeba the bossa. Nie no, szybkość. Niech on na strongest bije. Musieliśmy go ulepszyć, bo tak to sobie nie radziliśmy. Teraz mamy King. Dużo osób mówi o nim, że go trade'uje, a potem daje go i nic. Przecież to jest King, nie widzicie? Nie wiem, nie widziałam tego Kinga chyba. Ojojoj. Jest! Elektryzująca pułapka. I jeszcze za 9000, na 19 tysięcy, prawie 20, ulepszymy go. Tylko tak, farmę. Na słabszym levelu. Rozwalili pułapkę! Wymknęło się! Nie powinno tak być!
The boss musi ich walić. On dużo damage'u nawet zadaje. <laughs> Na pułapka ma więcej. I więcej zadaje. Jeszcze tutaj pilota postawimy. Aby był dodatek. O, co jest? Są jakieś bomby. Nie, on te bomby jakoś dziwnie rozstawia. O, o. Dawaj, Kinger. Kolejny upgrade, no już droższy, ale za to bić będzie bił bardzo dużo. Co jest? Co jest? Przecież on będzie wolniej bił. O nie. Co teraz zrobimy? Bossa. Boss dużo zadaje. Aby tak szybko leciał. Gregory! Kto to jest Gregory? The Last Wave. To nie wiem, to ja mam sprzedać tych, którzy już nie biją? To sprzedajemy. Pilot już nie bije. To ulepszymy trapera. Jeszcze tego trapera usunę i postawimy bossa. Nowy level wybramy, ok. Jest, udało się. Skończyliśmy. Trades, to, to i to. Możemy dropnąć secreta, mam legendy.
Co, no nie wiem, nie wiem, bo ja mało co grałem. Jaki wolny jestem. O, no. Ja mam tych 5. Szkoda, nie zrobimy openingu. A za to możemy zrobić opening. Ile kosztuje ten box? Dwa kosztują tyle samo. O, pilot. Nie ma. O, Strange 1. Może jakieś questa zrobiliśmy? Nie. No to jak tak, no to na tyle. To na razie.